Szanowni Państwo, tak, nauczyciel to urodzony empata, ale właściwie co z tego? Te mechanizmy działają, wszystko jest w porządku, rozumiemy swojego ucznia, współdziałamy z nim, funkcjonujemy w sposób prawidłowy, jesteśmy otwarci. No i co właściwie z tego? Rzecz w tym, że jak w przypadku każdego organicznego elementu, każdego procesu opartego o strukturę organiczną, nasz mózg społeczny ma pewne ograniczenia. Warto tutaj zwrócić uwagę na naszą historię. Otóż większość historii rodowej naszego gatunku przebiegała w grupach stosunkowo niewielkich, w grupach zbieraczo-łowieckich liczących około 150-200 ludzi. Oznacza to, że ilość owych reakcji lustrzanych, liczba bitów, dzisiaj powiedzielibyśmy informacji, przekazu empatycznego, była ograniczona do stosunkowo niewielkiej grupy ludzi. Dzisiejszy świat jest zupełnie inny. Dzisiaj w ciągu jednego dnia w średniej wielkości mieście, drodzy Państwo, spotykamy w tym rozumieniu lustrzanym, a więc reagujemy na od kilku do kilkunastu tysięcy innych ludzi. To jest zdecydowanie powyżej możliwości przetwarzania mózgu społecznego. On jest bardzo szybko przeładowywany i przeciążany. Sytuacja jest podobna jak w przypadku przeciążania naszych procesorów, naszych komputerów. Tyle tylko, że kiedy je przeciążymy, one po prostu się zawieszają. Na szczęście nasze mózgi tak nie działają. Po obejrzeniu tysięcznej twarzy nie zastygamy na resztę dnia, tylko musimy działać dalej. Ale to nie oznacza, że nie pojawiają się tutaj żadne konsekwencje. Otóż mózg, który w normalnych warunkach powinien reagować pozytywnie na obecność drugiego człowieka, to jest oczywiste. Kiedy w owych grupach zbieraczo-łowieckich, szanowni Państwo, pozostawaliśmy sami albo z różnych powodów zostaliśmy przez tą grupę odsunięci poza nawias, to nie była kwestia wykluczenia, to była kwestia śmierci. To była kwestia, w której bez dostosowania łącznego nie mogliśmy przetrwać. A to oznacza, że nasz mózg społeczny cieszy się, w dosłownym rozumieniu tego słowa, na widok drugiego człowieka. Kiedy wchodzimy w przestrzeń społeczną, szczególnie znaną nam, powiedzmy sobie w poniedziałek rano, kiedy wchodzimy do pokoju nauczycielskiego, to mamy ochotę zawołać, jak fajnie, że was widzimy. Nasze mózgi uruchamiają układ nagrody, w tym hipokamp, jądra półleżące i inne systemy, które zapewniają w korze przedczołowej pewną dawkę substancji, które sprawiają, że po prostu czujemy się świetnie i fajnie. Pierwsze lekcje, pierwsze reakcje z młodymi ludźmi w ten poniedziałkowy poranek też są najczęściej bardzo fajne. Ale zauważyliście Państwo, że po pewnym czasie, na siódmej, ósmej lekcji, to, co nie irytowało nas na pierwszej czy drugiej, już nam bardzo przeszkadza. Skąd bierze się to wrażenie takiego Takiej ciężkości umysłowej, takiej ciężkości emocjonalnej. Czasem mówimy, że jesteśmy po prostu zmęczeni, ale tak naprawdę tu nie chodzi o fizyczne zmęczenie. Tutaj chodzi właśnie o przeładowanie owego systemu. Ta ograniczona pojemność naszego mózgu powoduje, że to, co dominuje w reakcjach z innymi ludźmi w mózgu społecznym, zmienia kontekst, zmienia punkt ciężkości. Przesuwa się on z obszaru układu nagrody, który Państwu wcześniej opisałem i który daje wrażenie pozytywne, w obszar, który można by było nazwać układem kary. Rzadko kiedy używamy takiego określenia. Jest to raczej system, który pozwala nam unikać albo uciekać. System unikania i ucieczki ogranicza kontakt. Nasz mózg, który ulega przeładowaniu na poziomie kontaktów i reakcji społecznej, to dotyczy przede wszystkim tych zawodów, w których owych kontaktów jest najwięcej. No a zwróćcie Państwo uwagę, że zawód nauczyciela to jest zawód relacyjny. My de facto, my nauczyciele, pracujemy owymi relacjami. Mózg społeczny jest tym czymś, co jest w naszym zawodzie bezpośrednio wykorzystywane. A więc ów mózg przeładowany relacjami przesuwa punkt ciężkości aktywności z układu nagrody w układ unikania i ucieczki. Ten układ składa się z takich struktur jak wyspa, jak ciała migdałowate. Wyspa zajmuje się, szanowni Państwo, wstrętem i bólem, natomiast ciała migdałowate unikaniem i ucieczką. Co się dzieje więc, jeżeli nasz mózg przestawia się z działania pozytywnej reakcji społecznej na działanie unikania i ucieczki? Projekcja związana z odczytywaniem świadomym, reagowaniem na rzeczywistość owego świata staje się sytuacją, w której przestrzeń społeczna staje się miejscem, które jest raczej paskudne i z którego najchętniej byśmy się wynieśli, prawda? Końcówka, ostatnia lekcja i ostatnia wizyta w pokoju nauczycielskim kończy się najczęściej taką sytuacją, w której mówimy cześć, do zobaczenia i wychodzimy. Inna rzecz, że kiedy wracamy do swoich własnych domów i tam w tym domu spotykamy naszych domowników, na przykład nasze własne dzieci, czyli ludzi, na którym nam naprawdę bardzo mocno zależy, to reakcje, które tam się pojawiają, są niestety reakcjami, które niezbyt często lubimy u siebie obserwować, ponieważ jeżeli nasze własne osobiste dziecko rozleje nieco mleka w kuchni albo rozbije nikomu niepotrzebny kubek, to nasza reakcja bynajmniej nie jest reakcją typu nic ci się nie stało, wszystko w porządku, jaka ona jest, to może nie będę Państwu opowiadać. My wybuchamy, potem mamy do siebie pretensje, mówiąc często, no jak to jest? Przecież przez cały dzień byłem w stanie, czy byłam w stanie dawać innym, obcym dzieciom w sumie ową wyrozumiałość i ową empatię, a swojemu własnemu dziecku nie mogę. To poczucie winy jest dosyć trudne i bardzo mocno w nas uderza.
Ja nie twierdzę, że nie powinniśmy go w ogóle mieć, ale warto rozumieć, że mamy tutaj do czynienia po prostu z neurobiologicznym mechanizmem przegrupowania, a właściwie przesunięcia pewnego filtru spojrzenia na świat. Takie przesunięcie i przesuwanie, które odbywa się w przypadku naszego zawodu, będzie mogło mieć bardzo poważne skutki związane z funkcjonowaniem całego systemu, ponieważ jeżeli dzieje się to z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok, to rzecz jasna owe przeciążenia systemów mózgu społecznego, systemów relacyjnych będą mogły powodować nieodwracalne w nich zmiany. To powoduje pewien ogólny wniosek, szanowni państwo, wniosek z perspektywy neurobiologii. Wniosek, który można by sprowadzić do takiego zdania, które mówi, że ci ludzie, którzy są najbardziej predysponowani do wykonywania zawodów relacyjnych, w tym do wykonywania zawodu nauczyciela, czyli ci, którzy mają najbardziej sprawne mózgi społeczne, są w tych zawodach, w tym przypadku w zawodzie nauczyciela, w największym niebezpieczeństwie. I to, szanowni państwo, trzeba przyjąć do wiadomości. To, że my na jakimś etapie swojego funkcjonowania będziemy odczuwać zmęczenie, przeciążenie, a nawet niechęć do tego, żeby w relacje na przykład ze swoimi uczniami wchodzić, to nie jest najczęściej efekt tego, że zawiedliśmy, że nie powiodło nam się w tym zawodzie, ale jest to efekt wpisany w ów zawód. Jest to część tego zawodu. Jesteśmy po prostu bardzo mocno w tym zawodzie zagrożeni. Nie jest to kwestia tego, że się do niego nie nadajemy. Wręcz przeciwnie. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że brzmi to trochę schizofrenicznie, ale tak właśnie jest. Można by następstwa owych zmian, szanowni państwo, pokazywać w bardzo wielu aspektach i w bardzo wielu częściach naszych mózgów. Owa dewastacja związana z przeładowaniem systemu relacyjnego może się pojawić. Ja się skupię tylko na jednym przykładzie, żeby państwa tutaj na poziomie neurobiologicznym nie zanudzić, mianowicie działania hipokampów. Hipokampy to takie struktury ukryte dość głęboko w bocznych częściach płatów skroniowych obu półkul, które zajmują się wieloma rzeczami. Są wiązane chociażby z proliferacją komórek. To są miejsca, w których po raz pierwszy odkryto nowo powstające neurony u osób dorosłych. Dało to nadzieję na to, że ten mózg nie jest jednak taką strukturą, która tylko ogranicza swoje działanie w trakcie życia, aż w końcu dzieją się rzeczy związane ze starością. Możecie Państwo znać pojęcie hipokampa z tego obszaru, ale hipokamp jest również związany z pamięciami, z zjawiskami <laughs> związanymi z pamięcią, szczególnie z tym przejściem pomiędzy pamięcią krótkotrwałą i długotrwałą. Wreszcie, co bardzo ciekawe i odkryto to stosunkowo niedawno, hipokamp jest również strukturą związaną z ograniczeniem wpływu stresu na działanie naszego ośrodkowego układu nerwowego. To pewien paradoks, ponieważ przedłużający się stres ogranicza działanie hipokampa.
Innymi słowy, jeżeli stres jest zbyt intensywny albo zbyt długo trwa, to może przyblokować działanie tej struktury. To jest dość wyraźnie widoczne. Jeżeli bardzo się zdenerwujemy albo bardzo zdenerwujemy naszego ucznia, to nawet jeżeli wiemy, że jest on dobrze przygotowany, może on nam na pewne pytania nie odpowiedzieć, dlatego że hipokamp już ograniczył swoje działanie. Ale ten hipokamp jest również, i to jest najistotniejsze z punktu widzenia, o którym tutaj chcę Państwu powiedzieć, zaangażowany w ograniczenie aktywności układu limbicznego pod kątem regulacji reakcji stresowej. Kiedy pojawia się stresor, kiedy pojawia się sytuacja, która drogo nas na poziomie społecznym czy też na poziomie emocjonalnym kosztuje, na przykład jakaś bardzo wymagająca relacja z innym człowiekiem, na przykład jakiś konflikt z współpracownikiem, jakiś problem emocjonalny związany z reakcją z uczniem, czy też jakiś rodzaj niezbyt przyjemnej rozmowy, którą musimy poprowadzić z jego rodzicem, wtedy nasz układ limbiczny bardzo intensywnie się pobudza, pojawiają się pewne projekcje, które w efekcie dają całą ową chemię stresu, której tak nie lubimy, o której tak praktycznie niechętnie mówimy. Mówię o aldosteronie, kortyzolu i innych substancjach, które nas po prostu na poziomie fizjologicznym dewastują. Ale hipokamp jest taką strukturą, która do pewnego etapu intensywności owych procesów jest w stanie zareagować ochronnie. Innymi słowy, kiedy rośnie stres, a jesteśmy jeszcze na tym poziomie eustresu, czyli niezbyt intensywnego stresu, hipokamp, te struktury, o której Państwu opowiadam, ma zdolność zwrotnego ograniczania reakcji układu limbicznego, czyli ograniczania stresu. Problem polega tylko na tym, że jest on również zaangażowany w sytuacji, o której mówiłem wcześniej, czyli w sytuacji pozytywnego reagowania na drugiego człowieka, a kiedy stres odbywa się zbyt intensywnie i zbyt często, hipokamp może stracić owe możliwości autoregulacji reakcji stresowej. Może zostać uszkodzony i to wyobraźcie sobie Państwo, nawet trwale. Co to oznacza? Oznacza to, że ze sprzężenia zwrotnego ujemnego, w którym podwyższony stres podwyższa aktywność hipokampa, który z kolei obniża stres, czyli mamy pewną homeostatyczną pętlę, która pozwala nam precyzyjnie funkcjonować, cały proces zmienia się w sprzężenie zwrotne, ale dodatnie. Im wyższy stres, tym słabiej działający hipokamp, tym wyższy stres i tak dalej. W efekcie wybuchamy. W efekcie nasze zdolności relacyjne mogą ulec bardzo poważnemu ograniczeniu. Przeładowanie systemu mózgu społecznego, w tym hipokampów, może spowodować, że spadnie nasza zdolność reagowania na stres.
W efekcie ci ludzie, którzy są predysponowani do tego, żeby w tej całej przestrzeni funkcjonowania społecznego być mistrzami relacji, pod wpływem owego zjawiska, związanego między innymi ze stresem, związanym z kolei z relacjami, mogą stać się osobami, które funkcjonują odwrotnie. Mamy więc cały szereg następstw, które będą postrzegane przez środowisko społeczne jako sytuację odwrotną do kompetencji, które wykazujemy. Takimi strategiami ucieczki w takiej sytuacji są wszystkie te czynności, czy też wszystkie te nastawienia do rzeczywistości społecznej, w tym przypadku rzeczywistości naszego zawodu, które unikają, a właściwie zdejmują z nas odpowiedzialność, przynajmniej z perspektywy nas samych, odpowiedzialność za system relacyjny. Czyli na przykład taki nauczyciel, który wcześniej był wyjątkowo relacyjny, wyjątkowo przychylny, wyjątkowo łatwo nawiązywał kontakty, pod wpływem owych procesów może stać się nagle osobą, która koncentruje się na zadaniach merytorycznych, czyli tych niezwiązanych z funkcjonowaniem empatycznym czy relacyjnym, będzie się koncentrował na wynikach egzaminów, będzie się angażował raczej w to, w jakim stopniu te wyniki zadawalają rodziców, cały system szkolny i tak dalej, i tak dalej. Będzie się koncentrował na administracyjnej swojej roli, natomiast będzie ograniczał owe kontakty. Niestety, ponieważ w naszym zawodzie relacyjność jest absolutnie konieczna, to nawet w takim przypadku owo przeciążenie albo dociążenie systemu mózgu społecznego nie pozwoli nam na ukrycie się w obszarze administracyjnym, a jeżeli pozwoli, to nie ma mowy, szanowni Państwo, o dobrostanie, ponieważ w tej cebulowej koncepcji dobrostanu, którą Państwo sobie przypominacie, mówimy cały czas o sytuacji funkcjonowania w obrębie zadowolenia swojej roli społecznej, którą pełnimy. Jeżeli zrezygnujemy z relacyjnego kontekstu naszych mechanizmów lustrzanych i naszego relacyjnego wyposażenia, to niestety, ale nacisk społeczny spowoduje, że będziemy musieli działać pomimo pewnych braków ich funkcjonowania. Efektem mogą być bardzo poważne następstwa, takie jak obserwowane w naszym zawodzie zjawiska syndromu wypalenia zawodowego, depresje, ujawnianie się skłonności do psychoz czy innych problemów, z którymi już sami sobie poradzić nie możemy. Dlaczego to jest tak trudne i jakie sytuacje mogą w szkole doprowadzać do takich właśnie zjawisk, do takiego właśnie przeciążenia, spróbuję Państwu wyjaśnić w następnej części naszego spotkania. Dziękuję Państwu bardzo.